Jeśli chodzi o skład gospodarzy, ktoś kogoś może dziwi, może o tym za chwilę, bo jest pierwsza szansa i słupek po tym strzale Bruno. A zespół z Wielkopolski sięgnął po pierwsze trofeum w swojej historii. Zatowicz do prawej nogi. Zaskakujący strzał Pegaszy. Świetnie reprezentacyjny bramkarz Łukasz Błaszczyk. Myślę, że nawet ci kibice, którzy na co dzień nie obserwują futsalu, znają, a my poznaliśmy Patryka Zatowicza z tej najlepszej strony. Wykorzystany stały fragment gry. W składzie jest na trybunach Dominik Śmiałkowski. Popatrzmy, wydawało się, że to będzie koronkowo zakończona akcja Piasta Gliwice, zabrakło precyzji. Teraz Błaszczyk świetnie, jeszcze raz ten zawodnik, ależ to była indywidualna akcja. Kapitalnie Błaszczyk, ale świetnie w bramce Michał Widuch. Jest uderzenie. Piłka dla Piasta, Szadurski. Jest strzał z lewej strony, zorientował się Błaszczyk, jeszcze dobitka, gol! 2-0. Bruno. Patryk Zatowicz. Zatowicz, jeszcze próba wstrzelenia tej piłki przed bramkę Błaszczyka i teraz zawiedziony bramkarz zespołu gości, bo mamy 3-0. Pegasza. Oj, wsadził tam nogę. Patryk Zatowicz znalazł tam miejsce naprawdę dość szczęśliwie, ale znów ze stałego fragmentu gry bramka dla Piasta Gliwice i mamy 4-0. No, na szczeblu centralnym to też taki jubileusz, którego gratulujemy. A tymczasem, no niestety, tej akcji nie możemy pogratulować. Był tam Patryk Zatowicz, czy to on dotknął piłkę jako ostatni? Zatowicz. Błaszczyk, jest strzał i to powinna być bramka, ale będzie tylko rzut rożny. Poprzednie minuty to też ta pierwsza wyjściowa czwórka spędzała tego czasu na parkiecie najwięcej. Kostecki, jeszcze raz to samo. Kapitalnie Widuch. Pusta bramka. Zatowicz, oj teraz zatrzymała się ta piłka pod bramką Kosteckiego. No troszkę kuriozalne to trafienie zapisane na konto Sebastiana Szadurskiego. Jeszcze przed przerwą w 13 minucie na 3-0 zdobył Bruno. Po przerwie kolejne trafienie Zatowicza, samobójczy gol Michała Roja, a także do pustej bramki już piłkę w 34 minucie skierował Sebastian Szadurski.